Witam was, ja jestem Garneku, to właściwie nie wiem, co to jest. Ponieważ <laughs> jest to gra z Kickstartera, jak tutaj widzicie. Widzę, że wszedłem do menu, już nie mogę z tego wyjść, ciekawe bardzo. Wiadomo, ale jakieś demo w ogóle. Jest to ponoć jakiś, kurde... O. Jakiś to visual novel, taki na pochybel tych japońskich visual noveli, które trzeba podrywać na przykład dziewczyny albo trzeba coś takiego robić. I w cholera jasna, nie wiem, jak się za tą grę zabrać. Jest po angielsku, więc teksty mogą być trudne i mogę ich nie przetłumaczyć, więc pożytkuję się tutaj tłumaczem i pewnie znając życie będą jakieś łatwe słowa, które po prostu zapomniałem, to jak widzicie, połowa rzeczy nie działa, to w ogóle jest jakaś alfa. Ja złączony Windows 720 w okienku sobie cisnę. Ale tego nie widzicie. Muzyka zachęcająca, nie wiem w ogóle, o co chodzi, więc resume. O, można coś... O, widzicie. Serce pewnie oznacza, że będziemy... Wiecie co zresztą, a screeny pokazywały, że takie sceny mogą być, wiecie, 18+, więc... Uuu. Kendo Crush się nazywa gra, jakby co. No dobra. MC. Co to jest MC? Chyba sobie jaja robicie. Auto? <laughs> Nie działa. MC. MC. Dobra. Ej, co to jest MC? Nie wiem. Janusz? Jakieś proste imię. O, zniknął mi ten. To będzie Janusz Kowalski. Pewnie, że tak. Jest. Będziemy się tak nazywać. Jakieś dałem podstawowe imię.
Attention passengers.
Kurde. Jest ten w ogóle. Voice acting. Nie będę musiał chyba czytać. Dobra, to uwaga, pasażerowie. Jakiś pociąg. Announcer pociągu.
We'll be arriving at our destination shortly.
Że zaraz przybędziemy. Czekajcie, przewody tutaj, bo tu PS Vita leży. Za krótki czas będziemy u celu.
Please ensure you have all your belongings prior to exiting.
No, żeby się ustawić. Janusz Kowalski. Ciekawe imię. O.
Wake up!
Po angielsku w ogóle nie można zmienić na japoński. Ja po angielsku będzie voice acting. Tego się nie spodziewałem. Teraz tak, obudzić... O, save są. Dobra. Pierwszy wybór, więc zasejwujemy. To jest visual. Dobra, to teraz tak. Czy się obudzić? Pobudzę się, no zobaczymy, kto to. O!
O, jakąś siostrę ma. Ej, dobrze jest zrobiona gra. Dobra, to już taka... Nie aż tak w japońskich klimatach. Dobra, że Janusz usilnie otworzył swoje oczy i spojrzał na twarz swojej siostry. Był senny, no. Nie chcę mi się tłumaczyć.
What's up?
We're almost at Isokaze.
Jesteśmy prawie w Isokaze, ale japońska nazwa, no. Dobra. Zwrócił się w stronę okna, patrzył się na horyzont oceanu w tym szkle coś tam. O ja pierdzielę. No, że tam majestatyczny był horyzont, że napawało go to siłą, tak, wigorem. Zobaczył las. O, wielki, rozległy ocean, który... No, wiatr wieje. No wiecie, te klimaty tam.
Isn't it great? It's like something out of a fairy tale.
Prawie jakieś waśni, nie, no, takiej historii, wiecie, fantastycznej. Wciąż się śmiała. Niki. Po japońsku to jest pamiętnik. Ale to szczegół.
It's really beautiful, isn't it?
Zachwycała się tym, to jest niesamowite, znaczy piękne.
It's different, I guess.
Why? Nothing like the big cities. I welcome the change.
Not all changes are welcome.
Dobra, to jest coś mrocznego wchodzi. No dobra. Znów przewinąłem za szybko, ale tu chodziło o to, że rzeczy, zmiany są fajne, ale że nie wszystkie zmiany witam pogodnie. Może nagle stała się napięta atmosfera. Nikki się uciszyła.
You know that's not what I meant.
Zmieniło głos. No nie wiem, co masz na myśli. Czuj się niekomfortowo.
Of course I know that not all changes are great. I didn't want Mom and Dad to leave either. I just thought that...
Voice acting jest niesamowity. No, wiadomo, coś ludzie z ulicy. Oczywiście, że nie wszystkie zmiany są świetne, ale opuścili chyba rodziców, tak. Odeszli rodzice. Matko Boska. Nie chciałem opuścić. Dobra, rodziców, no niech będzie. Chciałem po prostu coś tam.
Why can't you just enjoy the scenery?
Dlaczego nie możesz się po prostu cieszyć tą scenerią czy tym miejscem? Będę tłumaczył wszystko, Boże. Ci, którzy nie rozumieją, to będę tłumaczył. Dobra, że nie było to świeże. No wiecie, te klimaty, że jest sielanka, wszyscy się cieszą i nagle ktoś coś powie złego i koniec.
Sorry.
Przepraszam.
It's not either of our faults.
To nie twoja.
We should both stop apologizing.
Still.
To nie nasza wina. Nie przestańmy się nad tym. Polskiego słowa zapomniałem. Dobra, przestańmy się nad tym coś tam. Aaaa! Mówić o tym przestańmy. Dobra, nie, już zapomniałem. Zmartwiona, ale... Aha, brakuje rodziców. Yeah, life sucks. Czekajcie, zapiszę grę. Pewnie, że tak. Dobra, teraz tak, gramy takim skurczysynem, który odpowiada swojej siostrze bardzo, bardzo niedostojnie, czy jesteśmy, nie wiem, czy będziemy mili. Uśmiechnął się.
I'm here for you.
Jestem tu z tobą. Też się uśmiechnąłem.
And I for you. Just give me the word and I'll come to the rescue.
Czekajcie, to mi coś tutaj... Dobra, Lola włączyłem szybko. Dobra. No i jestem dla ciebie.
Oh, my knight in shining armor!
No, daj mi słowo. Zrobię wszystko. No i świecący tam pancerz, rycerz.
Hey, I'm serious!
Jestem poważny.
Well, honestly, I'd probably have a better chance of defending myself.
Well, isn't it the thought that counts?
Nie przetłumaczyłem. No, że chronić go. Tam nie, tam. Dobra. Znów przyzwyczajenia stare, że po prostu sobie przemijam. Nie pamiętam, co tam było nawet napisane. Dobra, wyglądała na zażenowaną, ale nie ma pretensji i atmosfera się
We have arrived at Isokaze.
rozluźniła.
Please stand clear of the doors.
Dotarliśmy do Izokage, tam proszę. W ogóle tu nikogo nie ma. Tak patrzę. Stanąć przed drzwiami.
That's our stop. Come on.
To nasz przystanek, come on. Wszystko było puste, było to małe miasto. Lol, jakiś biznesmen płakał nad małymi dziećmi i gdzieś tam chodziły. Co, zaraz, zaraz. Dobra, jakieś tam rodziny tam mówiły coś o starych paniach, które tam tańczyły na platformie. Matko Boska.
That's more like it.
O wiele lepiej. Janusz w ogóle, co ja za imię walnąłem? Da się zmienić?
Ja wiedziałem, że trzeba będzie nazwisko wybrać. Ja nie chciałem podawać, wiecie, że Garneku coś tam, coś tam, to dałem Janusz Kowalski. Rodzina Kowalskich, no trudno. Niki to musi znieść. Dobra, wyszedł z pociągu tam. Jakieś torby wziął. Nie torby. Nie no, torby! Dobra. Wziął jej bagaż i powoli to akceptuje. Coś tam.
Great. Fantastic. Wonderful. You see Uncle Kaito yet?
Spoglądałem się dookoła. Aha. Jakiś wujek. Kaito. Też jakieś imię japońskie.
Nope. What time did you say we were coming?
6:30-ish. He should be here by now.
No, że powiedzieli mu, że ma być o tej godzinie, że tam powinien być.
Oi, there you guys are.
Boję się, jak on wygląda. O, normalnie. No, że spojrzał się na nich.
Uncle Kaito!
Ta gra jest głupia. Co to ma być? Nic się nie dzieje. 10. minuta nagrania. Tutaj jest taka sielanka. Może później będzie jakaś rzeź.
Welcome to Japan!
Są w Japonii. I teraz już wiemy wszystko. Hikari Kaito, dobra. Tak się zaśmiała. Jiggles. Jiggles to jest takie... Zapomniałem po polsku. Takie ucieszenie, ale takie wiecie. No dobra.
Hello! My name is Nikki.
Hi, Nikki. It is nice to meet you.
Kto zrobił ten dubbing? Dobra. Quick save. <laughs>
We can speak Japanese, actually.
Serio będę mówić po japońsku teraz? Formalnie.
Good evening, Oji-sama. Thank you for receiving us. Please look upon us kindly.
Będziemy mili i wszystko będzie spoko. Boże, nie tłumaczyłem. A zresztą walić to. Też się tam.
You really don't need to be all formal with me.
Nie musi być formalny.
It would be rude to speak to you any other way, Oji-sama.
In that case, why don't I ask you to be more casual with me?
If that's what you prefer, Oji-sama.
Tak jak... Dobra, teraz się podlizujemy. Chcę to cofnąć, dawać mi tyle lat. Pewnie, że tak.
We can...
Tu będzie formalnie.
Sure.
Dobra, bo to takie wiecie. Nie lubię się podlizywać. Nie.
Do you remember me, Uncle Kaito?
Będzie.
Of course.
Pamiętasz mnie?
Well, the last time I saw you, you were just a baby.
Zmieńcie tych dubbingowców, proszę. Już japoński jakiś dać, bo w japoński tak ciężko w sumie usłyszeć, czy jest amator bardziej, czy ten.
Really?
Yep, you were just learning how to crawl. Oh, kids grow up so fast.
No, dzieci rosną szybko. To jest jedna z memów takich typowych dla anime, że nagle komuś się zrobiło głodno i wszyscy idą gdzieś jeść, tak.
So does their appetite, apparently. Well, best be on our way.
I ruszyli, dobra. Przestałem tłumaczyć, bo takie, nie wiem, takie łatwe są zwroty, że aż... Dobra. No, wujek jest energetycznym człowiekiem, że pogodnym, że ma tutaj jakąś konsolę. Nie, to nie jest konsola. To co to jest? Jakiś DVD? Dobre miejsce, ale to miejsce wygląda na udekorowane magazynami. Tutaj dużo tego jest. Stare półki i jakieś dziwne coś tam. Co to za... Mam nadzieję, że to butelka z wodą.
<gasps> Do you smell that?
Czujesz to? No, świeże powietrze przeszło przez okno i... Bardzo... Dobra, znów po polsku zapomniałem. No nie ojczyźnianie, no. Sprawdzamy. Kraj, wieś, ojczyzna. A, no nie wiem, jak to przetłumaczyć. Takie prowincjonalnie, coś takiego. Ludowo, o. Dobra, teraz dobrze. Może charakterystycznie dla Japonii. Coś tam na telefonie, że zaraz będzie
Dinner should be here soon.
Oh, goody, I'm starving.
posiłek.
What are we having?
Co jest na obiad? Dobra, ABCD ludzie. To jest tak, pierwsze będzie ramen, drugie będzie jakiś ryż, trzecie będzie... Nawet niech te sushi będzie. Albo coś takiego japońskiego typu, zapiszę nawet.
Well, I figured it'd be good to expose you to some true Japanese cuisine.
Co?
Which is?
Powiedz.
Sushi, of course. 100% bona fide nigiri sushi tomaki sushi.
Super dubbingowcy, ale widzicie, trafiłem sushi. Jestem dobry, na razie cześć. Sushi. Damn it, I hate... Nie no, sushi.
Awesome! I love sushi!
Uwielbiam sushi, no tak.
Oh, you ain't seen nothing yet, kiddo.
Oh, hey, Miss.
Ło, prawie to jest też safe, no tak. No nie chcę ci się podejrzeć tam na górze, tak. No i poszli. Chyba raczej się posunęli tam bardziej, dobra. Ale trudno, o, spoko. O, małe małe... Aaaa! Małe schody. <laughs> Boże, które tam łazienki, trzy łazienki? Sypialnia, garneku, czytaj uważnie. No poszli do swoich pokoi, no separowali się do swoich pokoi. Janusz. Wszystko leżało tam. Bla, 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 niekomfortowo, musi się za to wziąć. I nagle dzwonił dzwonek i przychodzi sąsiadka z ciastem, która się uśmiecha i... Dobra, to... Nie, nie, nie to tak.
Hey, kids, food's here!
Aha, to jedzenie, no dobra, niech będzie. Po jedzeniu.
I'm
No jestem pełna, tak. Om nom nom.
Ditto.
Tak samo.
Ah, that hits the spot. Oh, by the way, you guys should be all set for school tomorrow. Got your uniforms and everything. I put them in your room.
O, wiem, jak te budynki będą wyglądać. Safe. Po co? Nie wiem. To jest demo w ogóle, jak już 16 minut nagrywam. Nagrywam to w niskim bitrate, żeby się szybciej wrzuciło i jest bardzo ładnie. Dalej. No i tam poszedł do kuchni.
Make sure you find the headmaster first thing tomorrow when you reach school.
Headmaster to jest taki... Boże. No dyrektor, no. Boże. A, dowódca, dlaczego mi się to myli? Ja, wiecie, ja mam takie, że czasami nie potrafię po polsku po prostu powiedzieć, jakie to jest słowo. Że mam ją go znaleźć. No i poszedł.
Heads up!
Wow. Catch. Coś tam złapałem.
Nice catch, kiddo. That envelope's got your school registration papers and your cell phone, so don't lose it.
Co ja złapałem w ogóle? Nie zdążę przeczytać nawet.
I've also put in a little spending money.
Trochę kasy.
Try not to blow it all in one day, eh?
Nie przetrać się w jeden dzień,
Thanks!
No problem.
dziękuję.
Why don't you guys head to bed? You've got a busy day tomorrow.
No i idźcie spać. Aj tam, dobra. Rozmawiać z siostrą... Wiecie, jesteśmy dobrzy, to pójdziemy teraz dobrą drogą i...
Can I help?
Don't worry about it. Not much left anyways.
Well, all right.
Ten koleś, który robi to, tak stara się, tak się stara się wczuć w rolę, aż przekombinowuje to wszystko, więc no...
Hey, don't make that face. I've been doing dishes for 29 years. Think I can't do it now?
Nie pomożemy jednak pozmywać tych naczyń. Cieszył się i...
Hey, don't sweat it. We're family. We can depend on each other.
A.
Why don't you get some sleep? You'll need all the rest you...
Yeah, I guess. Thanks, Uncle.
Jeszcze pogadamy z nią. Jak do niej podchodzi, dobra. No.
Oh, hi.
To jest takie... A ten zmywaj naczynia już tam zapierdzielaj. A niech się. Boże, coś mi tu wypadło. Dobra. No, coś tam zmartwiona kreski. Pewnie, że nie będzie mógł znaleźć przyjaciółek czy coś takiego. Ja to wiem.
What's wrong?
Well, you know,
Nowa szkoła. No tak myślałem, ja to wiedziałem.
it all.
No.
It's fine. We're fluent in Japanese.
Jesteśmy dobrzy, no oczywiście mówimy przez cały czas po angielsku, jesteśmy tak dobrzy w japońskim języku. A, kliknąłem poza okienko, dobra.
Oh, <laughs> it's not that. It's just...
To po prostu.
Do you think it'll be hard to make friends?
Patrzcie, jak trafiłem idealnie. No, że ciężko będzie zrobić przyjaciół. Dobra, to jest tak. Realista. Bardzo przyjacielski człowiek, aczkolwiek trochę zbyt. No i taki wiecie, że próbuję wszystko odłożyć zawsze. Dobra.
I'll be your friend, Nikki.
I know. But that's not exactly what I meant.
O, dobra. Zestresowana. Okej.
Oh well, all's well that ends well, right? See you tomorrow.
Do zobaczenia.
I'm
Posuwa się do swojego... Zresztą. Poszła, że co... Janusz. Trzeba było wybrać normalne imię. Teraz dopiero załapałem, że MC to jestem, że ja, nie? No dobra. Mogę coś z nim zrobić? Wow, wow, wow. Save. Pewnie, że tak. Lampy. Nie, to nie ten tryb gry. Idę do pokoju. No i spędził swojego resztę swojego wieczoru na rozpakowaniu rzeczy. Dużo książki. Komputer, o! Kalendarz. Ta tablica taka, wiecie, korkowa. Sound system. To jakieś pewnie głośniki. No, nagłośnienie niech będzie. I ciuchy. Trwało to chwilę. Wszystko jest teraz. Ale kwodo... Jak on ten telewizor tu przeniósł? Ej, to, tego i tego nie było. On to wszystko w bagażach ze swoją siostrą sami przenieśli to wszystko. Jeszcze patrzcie, laptop tu jest w ogóle. Nie, fajnie. No, wszystko było fajnie. Ostatnia rzecz została. Zdjęcie mamy i taty. Kiedy patrzę na nie, to...
To zbiera mu się na mzy, no. Po prostu. No nie chciał go zostawić i to jest jakiś wisiorek, no ale taki. No wisiorek, no. Talizman. No, coś takiego, że miał Niki, ale nie nosiło go od dawna. Co to się powtórzyło dwa razy, nie wiem. Nie położył, że skończył wszystko i nie zapomniał o niczym. Wiedział, że to nieprawda, ale zresztą chodził dookoła i myślał o wszystkich rzeczach, które musi zrobić jutro. A, na jutro.
Uniform, check. Cell phone, check. School papers, backpack, alarm, check. Looks like I'm good to go for tomorrow.
Jest gotowy. To jest demo. 23, 4, 3 minuty. Zagramy całe już. No i położył się i koniec, zasnął. Chodzi o to, że nie było ruchu i że nie było światła latarni drogowej. Dobra. Ulicznej. O, dobra. A. Mięta. Niech będzie. Poszedł spać po prostu.